Trzecie miejsce przedstawiciele gminy Zaniemyśl, Szkoła Podstawowa Zaniemyśla. Serdecznie zapraszamy. Pani dyrektor, chce pani coś powiedzieć? Pani tyle wątpiła w tą swoją drużynę. Jak to nieładnie. Naprawdę. A tu proszę, zwycięstwo, trzecie miejsce. Gratulujemy serdecznie. Na pudle, na pudle, tak. Tak? A jednak. Bardzo, trzecie miejsce. Gratuluję, przygotowanie rewelacyjne. Pani komendant medalem, no tak, oczywiście, znalazła dla siebie miejsce, to trzeba na szyję zawiesić.
Tak, dziękujemy serdecznie za pomoc. Pan, pan, pan prezes, dobrze, pana prezesa zapraszamy do wręczenia gadżetów i oczywiście panie Stanisławie też przyglądamy się inny kolor plecaków ufundowanych przez Starostwo Powiatowe. No cóż, trzy. Szkoła podstawowa numer dwa ze, ze Środy się denerwuje. Trzy. Szkoła podstawowa w Krzykosach się denerwuje. Dobrze, dziękujemy serdecznie za zajęcie trzeciego miejsca zawodnikom. No i zapraszam na zawodników, którzy reprezentują gminę Środa. Szkoła podstawowa numer dwa zajęła drugie miejsce. Zapraszamy. O wręczenie dyplomów proszę pana komendanta. Pani komendant szykuje się z medalami na szyję, na szyję. No oczywiście y, oddali gdzieś słyszymy, y, jak się cieszy tutaj y, szkoła w Krzykosach. Zaraz to, no. Jeszcze każdy ma szansę na rower, chcę powiedzieć. Klasyfikacja indywidualna przed nami. Każdy ma szansę na rower. I zapraszam, dziękujemy serdecznie, drugie miejsce, oklaski. Otarli się o pierwsze miejsce złoto. I zapraszam y, szkołę podstawową w Krzykosach y, po odbiór złotych medali, po odbiór dyplomów, najcenniejszych nagród, które przewidzieliśmy tutaj w turnieju dla rywalizacji szkół podstawowych. A jechali ostatnie, a się tak denerwowali, tak panie Arku? Nie, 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 a tak widziałam takie nerwy w tle. Gratulujemy serdecznie zwycięzcom. Rąk wam nie starczy, rąk wam tu nie starczy, tak, zwycięzcy? Dziękujemy bardzo. Potem jeszcze będzie chwila do... Tak, mamy medale, brązowe medale gimnazjalistów z Pięczkowa reprezentujących gminę Krzykosy. Co to się stało z naszym Pięczkowem? Zapraszamy. Pan komendant wręczy dyplomy pamiątkowe. Pani komendant tutaj się szykuje z medalami.
W przygotowaniu oczywiście plecaki ufundowane przez Starostwo Powiatowe w Środzie Wielkopolskiej i pan Tomasz Kilipiński, prezes firmy Lana Lighting, wręcza nagrody gwarantowane. Dziękujemy serdecznie. No i cóż, pozostało nam jeszcze gimnazjum z Nowego Miasta i gimnazjum w Gieczu, reprezentujące Dominowo. No to już dosyć tych nerwów. Myślę, że gimnazjaliści z Dominowa muszą się dowiedzieć, że zajęli drugie miejsce. Zapraszamy serdecznie. Zapraszamy. Pan komendant wręczy dyplomy pamiątkowe. Pani komendant medale wręczy. Srebrne medale przygotowane przez Starostwo Powiatowe. Ciężkie, tak, takie porządne, ale nie sprawdzaliśmy, czy z prawdziwego srebra. Pani Iwono, z prawdziwego srebra. No tych gadżetów na drugie miejsce już tu zdecydowanie więcej. Pan prezes wręcza nagrody gwarantowane również dla naszych zawodników za zajęcie drugiego miejsca. Dziękujemy serdecznie. No i ten okrzyk, który słyszeliśmy z publiczności, to oczywiście gimnazjaliści z Nowego Miasta, tak? No już tu rosłe chłopaki, prawda, tak? Zapraszam serdecznie, pan komendant wręczył dyplomy. Wysoki poziom, wysoki. Złoto na szyi będzie wręczała pani Zofia Minge. Ci się nie zabiorą, prawda? Muszę powiedzieć na głos, ci się nie zabiorą. Można pomóc sobie, tak? Można wziąć do pomocy kogoś, do gadżetu. Dziękujemy serdecznie zwycięzcom. Oklaski! I teraz tak. Y, najlepszym zawodnikiem ze wszystkich, ze szkoły podstawowej, który otrzyma y, najcenniejszą nagrodę przygotowaną na dzisiaj, czyli rower y, wraz z kaskiem, y, ufundowany przez Lenę Lighting, y, jest nim ze szkoły w Krzykosach Antoni Kruszczak. Zapraszam serdecznie. Zapraszam, zapraszam. Panie prezesie, panie komendancie, dyplom dla najlepszego zawodnika w turnieju. Panie prezesie, proszę o przekazanie nagrody głównej.
Mamy najlepszą osobę w, z Nowego Miasta. Czytajmy dalej. Kto tu jest najlepszy? Niech ja rzucę okiem. To jest na pewno Szymon Nowak. Szymon Nowak. Zapraszamy, czy Szymon po odbiór naj, najwartościowszej dzisiaj nagrody, najbardziej wartościowej, chyba bardziej będzie po polsku.
Bardzo proszę.
Tak, ja wszystko.